Dobrze.
Także witam was bardzo serdecznie, jestem Pitagorasz, nie Pitagorasz, co ja pierdolę, jestem rozpierdolony, wytnie się to, ze mną jest Przemysław
Ho. <laughs> Witam.
i lecimy tutaj dalej,
Sati Sapar.
mamy Kazachstan,
Jesteśmy w Almatach.
od razu lecimy kolejny odcinek, widzowie, bo mamy,
Jesteśmy w okolicach Almaty.
mówisz?
Klikam Almaty chodź.
Czemu Almaty?
No bo góry są takie. Sati Sapar. Nie wiem, gdzie jest Sati Sapar.
Czy skanuję ten...
A to jest Mumik? To nie jest Mumik, dobra.
Nie.
<laughs>
Dobra. Także witam was bardzo serdecznie, rozpierdolony here. O, widzę bardzo, bardzo ładny start na naszych holenderskich tutaj przyjaciół.
No. Holenderscy, niderlandzcy.
No. Lecimy z bijaniem elo. Tutaj mamy no moving.
O. Tu mamy Francję.
Francja, mówisz, Francja. Tak kurwa zimno bym powiedział troszeczkę. Troszeczkę bym...
Taka dziwna zabudowa.
Tak kurwa...
Takie trochę górzyście, tak.
Normandii? Nie, jakaś kurwa mi śmierdzi takim angielskim tutaj Normandia.
Nie wiem, gdzieś tak tu schedżował może.
A tutaj południowo tak mówisz? Ja nie wiem.
Bo takie góry są takie, kurde, tam tu z tyłu.
Górki są, no są takie wzniesienia. Dobra, no to go. Widzisz, jakbyśmy mieli stary system głosowania, to bym mógł zajebać w Normandię i byłbym bliżej.
To jest... Aj. No byłbyś. No na spokojnie.
Ale mamy niestety, widzowie, ten system głosowania, który jest bardzo beznadziejny i mam nadzieję, że zmienią go szybciutko. Mamy Australię, tylko teraz gdzie?
No mamy. No właśnie.
Jest sucho jak skurczybyk.
Dużo tych eukaliptusów. Taka czerwona ta ziemia.
Może jak
Jaki jest kolor auta?
czerwona?
Czarne? Czarne auto?
Czarna, czarna, no powiedziałbym, że czarne właśnie. Jakaś kurwa...
Kurwa, to ja bym poszedł tak wyżej. Tu gdzieś.
Wyżej Queensland, nie?
Nie nawet tu właśnie, ale się cykam.
Tam? Darwin? O kurwa, no to jolo, no. Mamy bez mnożników, także...
No nie wiem właśnie, no.
Go, bez mnożników mamy.
Dobra, chuj.
Dobra, chuj. No!
Dobra.
Zajebiście. Dobrze, zajebiście. Przemysław to jednak czucie ma. Czucie w nogach, tak zwane.
Czutka.
Czutka jest.
Czutka.
Lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, mamy
Druga gena.
Ameryczkę.
Tą Ameryczkę.
A co to jest?
Nie?
Kurwa, biały, co to jest? Urugwaj? Nie no, bez jaj.
Co?
To jest biały znak, w sensie ten. Ale te domy jakieś, co to jest?
Chłopy wiedzą.
To jest Rosja?
Jakieś rifty są.
Kurwa, nie wiem, co to jest.
Rifty są.
Ty, dobra, daj Ameryczkę.
Ale... No i Ameryczka, te silosy, no właśnie silosy, jakieś kurwa Kansas coś.
Bo te silosy takie. Chuj, nie wiem. Dobra.
Co to się włączyło?
W sumie druga gena to prędzej jest w Kanadzie, no.
No. Ale dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
Dobra, nie wiem. Zagubiłem się na tej rundzie.
Nie ma źle. No właśnie widziałem te silosy mnie tak właśnie tutaj. O, co to mamy?
Dobra, co tu mamy?
Co to mamy?
Gwatemalkę.
Pernamacion HD. Mamy tutaj Gwatemaleczkę. To co dajemy Gwatemaleczkę? W które dajemy?
No ja bym taki hedge tutaj.
Tutaj między? Między?
No.
Dobra. No. <laughs> Standardzik.
O, panie.
Ale dobra, lecimy.
Buenos Aires.
Lecimy na większy... <laughs> Buenos Aires. Lecimy, widzowie, na większy mnożnik tutaj. Lecimy, lecimy.
Tak.
Przy Przemysławie, kiedy jest ta Andora? Co to jest za auto? To jest Korea, nie?
To jest Korea.
Nie wiesz, kiedy jest ten mistrzostw
Czy to jest Jeju? To nie jest Jeju.
Andory mistrzostwa.
Andora jest w sierpniu chyba.
W sierpniu mówisz? Korea, ale południe?
Dobra, jakiś kurwa środek.
Środek? To tu.
Nie wiem, no.
O.
Aha.
Dobrze, dobrze.
Donghae. W sierpniu albo we wrześniu?
Trzymiamy się. Jeden.
Nie wiem.
Kurde. Okej. Tam ja liczę, widzowie, że Lenli da radę. Dobra, mamy Brykliwię. Albo Peru.
No jest piesek.
Ale bym powiedział, że to jest Bryklivia jednak. Chociaż tak...
No chyba Go La Paz.
Gdzieś tak
No dobra.
przy granicy z Peru, no La Paz.
No bo to jak tu albo gdzieś jeziorko będzie.
Albo Peru gdzieś, no. O,
O, jednak Potosi.
Potosi. Ale spoko, 111 to jest jednak do przyjęcia damage. Lecimy dalej, lecimy dalej.
Nas na chillku.
Widzowie. Dobra, mamy tak.
Mamy typowy Singapur.
Mamy Singapur typowy. No to nie ma co, skipujemy, lecimy na większy mnożnik, bo tutaj dużo stracić nie można.
Gdzie ten Singapur jest tutaj?
Lecimy. Trzeba szukać większego państwa, najlepiej Rosja, gdzie to jest domena Przemysława jednak. Liczymy na Rosję.
Może to Malezja jest?
Malezja nie, to jest Singapur. Singapur, Singapur.
A?
Dali w Malezję. No to był hedge.
No.
<laughs> Zhedżowali tutaj nasi przyjaciele holenderscy, niderlandzcy, powiedzmy, żeby być poprawnym bardziej.
Lecz. O kurczę.
Dobra, mamy tak. Mamy snowpole jakieś.
Tutaj z boku. Mamy żółte pasy na zewnątrz. Oj, Przemysławie.
No to nam wskazuje na Ameryczkę.
Powiem ci, ale tak.
Jakąś Apalachię.
Ale takie lasy? O kurwa.
Chociaż czekaj, czemu? To są takie auta europejskie.
Mi to wygląda jak Polska. <laughs>
Ale żółty pas z boku.
No żółty pas z boku, coś tu.
No.
Coś mi tu śmierdzi.
Ale te auta są europejskie takie. Tam jedzie Volkswagen.
Volkswagen jedzie. Nie, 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 to nie jest Ameryka 100%.
Kurwa, to jest
To nie jest Ameryka, na pewno.
Finlandia może jakaś.
Finlandia, no coś nordycko tutaj będzie. A drzewa są wysokie, więc to jakiś hedge, kurwa. Jakiś Baltic Sea hedge, kurwa, bo nie wiem, nie mam pojęcia.
Jeśli kurwa.
Te słupy takie... Nie no, te słupy to takie spizdy są.
Też nie wiem.
Jakaś au...
Jakieś Niemcy? W sensie to te żółty pas mnie tu troluje.
Niemcy? Bo ten żółty pas jest... Kto ma żółte pasy na zewnątrz? Kolumbia.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Właśnie Finlandia ma na środku takie jasno-żółte. Ja mi to w ogóle, kurde. Ja bym walił tą południową Finlandię chyba.
To co, hedge na wodę?
Chociaż takie podwójne guardraile to...
<laughs> Nie, to jest od Estonii po Szwecję, imo.
Takie włosy. No to chuj, dobra, go. No to dawaj ten hedge na Baltic Sea.
Ale tam? Niżej troszeczkę? Ja bym dał bardziej właśnie tu wyżej troszeczkę.
No albo tu niżej. No to go.
Dobra. Jolo. Mam nadzieję, ale jest razy 4 jest, kurwa.
<laughs> Nie wiem, co tu klikać.
Ale miejmy nadzieję.
Kurwa, Rosja.
Rosja! Co? Rosja.
Ale żyjemy, żyjemy.
Dobra.
Na chillku.
Dobra. Teraz musimy. 4,5 damage'u, widzowie. Fokus pełny, Przemek. Duża antenka.
Fokus pełny.
Turcja? Nie. Żółte blachy ma auto.
Nie.
Naprzeciwka. Żółte blachy jest, są pełno żółtych blach jest.
Izrael jest? To Izrael.
Auto? Auto z taką anteną? Co to jest za blur?
Izrael.
Co to jest za blur śmieszny? Co jest?
Izrael!
Izrael, dobrze!
Halo.
Ło! Dobre.
Kurwa, masz hebrajski na aucie za tobą.
Tak? A jest!
Taki zielony, ja nie wiem, gdzie jest taki zielony.
Dobra! Widzę! Widzę! Dobra, gdzie? Nie wiem. Daję tam, gdzie ty. Gdzie jesteś?
Też nie wiem. Chuj, tu.
Tu przy zielonym gdzieś.
<laughs> Nie wiem, tutaj, nie wiem.
Tu. O kurwa, troszkę na bok. A dobrze, że dałem tam. <laughs> Dobra, dobra. Dobra, spokojnie. 1600 na Izraelu? O kurwa, to mnożnik jest potężny już. Widzowie.
Strasznie potężny, no.
Lecimy. Musimy. Dobra, mamy tak. Bolardy. Są za bolardy.
To są meksykańskie takie dziwne?
No, będzie Meksyk. Ale jest sucho jak skurwysyn. Ale nie, jakie góry tu są, ty.
No to kurwa.
Może to jest Boliwia, ty.
Boliwia? Z takimi bolardami.
A nie, bo jest antenka, to nie może.
Boliwia! To...
Nie, nie może być, antenka jest.
Nie, nie. Antenka jest. Czyli co, Meksyk?
Antenka, no to Meksyk, Kolumbia, Ekwador. To Meksyk to jest.
No.
Kurwa, gdzieś tu.
Ale takie góry? Tam?
Tu gdzieś, no. Chuj, nie wiem.
Dobra, jolo, ufam ci. Oj, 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 chyba GG.
Chuj. Rozpadamy, no.
Odpadamy. Kurwa, no, niestety. No byli lepsi, no co. Minus 15, nie ma źle, lecimy na odkucie od razu.
No.
O, mamy tutaj niemiecki duet.
Aha, zaś? Co to tyle Niemców? A to są ci, co graliśmy na nich chyba.
Graliśmy na nich, wcześniej wygraliśmy na nich, także jest szansa. Dobra, mamy no moving.
Dobra, mamy Polskę.
Ale góry dojebane.
Turcja, północno, zachodnia.
Tam jedzie tuk-tuk? Nie.
Jaki kurwa tuk-tuk?
Co to jedzie?
To jest jakaś ta. Kiper, Kiper. Kiper to się nazywa?
Ale Jezu, jak to jest...
Nie wiem.
Jak tu mi południową Ameryką śmierdzi.
No tutaj, dawaj.
Aż tam?
To jest Turcja, ty.
Czemu Turcja? Po czym ty... No w sumie europejskie zabudowania i te supy.
<laughs> Bolardy tureckie, strzałki biało-czerwone.
Ale no popatrzcie. Ale no jakbyś na góry popatrzał, to kurwa jakby jakaś Kolumbia. <laughs> A między nami.
No trochę. Ale to tam. 600, co?
Spokojnie, spokojnie. Rozgrzewamy się, widzowie, lecimy, lecimy.
600 to jest jak 300 na tym, na solo.
No. O kurwa. To mamy...
Dobra, tu mamy Zelandię.
Zelandia mamy.
Jakiś Shire.
Ale kurwa tak... Myślisz, że to będzie która wyspa? Południowa mi się imo wydaje.
Północna wyspa.
Północna?
Taki hobbiton jakiś.
Hobbiton, no.
Kurwa, ja bym szedł. Takie góry.
Tylko opuszcz tam.
Tu gdzieś. Nie wiem, tutaj. Nawet możesz bardziej serować tu.
Tu? Dobra.
Jolo.
O!
Co by może być tu nawet?
Zelandia 100%. Tutaj mamy właśnie taką roślinność. Oj, oj, oj.
O kurwa.
O kurwa.
Dobrze.
Ale odjebaliśmy Gesa, Przemysławie. Dobra, lecimy, lecimy. Nie śpimy, widzowie.
Widzowie i Wicki.
Dobra. Widzowie i widzki.
Dobra. Ulica, Rosja.
Dobra, mamy Rosja mamy. Ale to będziemy mieć tak. Będzie w chuj wschodnio, imo.
Nie, no i no właśnie nie.
Nie? No ja tak śmierdzi mi jakimś tutaj Czelabińskiem.
Tu, gdzieś.
To Czelabińsk jeszcze no może być. Chociaż ja bym to w ogóle... Nie wiem. No Czelabińsk, no. Bym to dał.
No bo, ale popatrz, tu nie ma żadnych zabudowań, nie ma nic, kurwa, jeden dom stoi.
<laughs>
Jest jakaś...
No to właśnie temu to bym dał gdzieś tu. Ale dobra, dajmy Czelabińsk.
Ale nie, no... Kurwa, nie wiem, no będzie na mnie, ale... Nie wiem, nie wiem.
Kurwa. Może Kazań tak bezpiecznie.
Ale... Kazań, dobra, no to hedge bezpiecznie. Aj, a byłby Czelabińsk, no, o.
Kurwa, Czelabińsk trzeba dać. A nie Ukrainę dali.
Ukrainę dali. Ale dobra, dobra, chuj tam. Widzisz, i jakby był stary system gesowania, to byśmy mieli tyle punktów teraz. Dobra, co tu mamy?
No, dobrze.
Mamy a...
Afryczka.
Co? Co to jest?
Afryczka Południowa.
Afryczka Południowa?
No tak, takie standardowe. Coś tutaj może.
A no, Afryczka będzie.
Tu.
Sucho jak... No, środeczek. Lecimy na większy mnożnik. Widzowie. Widzowie. I Wicki oczywiście.
Cyk.
Oj.
Aj.
Ale spokojnie.
Bliżej byli.
Spokojnie, spokojnie. Lecimy, lecimy.
Dobra, już się zaczynają poważniejsze mnożniki.
Mamy mnożniki, podwójny damage. Mamy tutaj... Tu mamy Brukliwię.
Tutaj mają pany, panie jakieś.
Nie, to mamy... Co mamy?
Kurde.
Brukliwię? Nie, Afryka, Afryka. To jest południowa Afryka. To będzie gdzieś tutaj.
Afryka dzika.
Pod Johannesburgiem będzie IMO, ale no nie powiem ci. Na 100%.
<laughs>
<laughs>
Ty, no nie wiem co klikać.
No sucho jest na pewno. Mamy czwartą genę.
Też bym to klikał.
Kliknąłbyś tam, nie?
No.
Dobra. Biorę to na siebie tą rundę.
Nie to ja.
Biorę ją na siebie. No i wziąłem na siebie.
O, elegancko.
Elegancko wzięte zostało.
Wzięte. Wzięte elegancko.
Wzięte. <laughs> Chociaż raz, kurwa, jestem lepszy. <laughs>
<laughs>
Lecimy, lecimy. Żółte blachy Kolumbia.
Tak, mamy też kolumbijski krzyż na znaku.
Dokładnie tutaj, widzowie.
Editos.
Mamy tak, zielono jest, górzyście.
Mamy pomarańczowo-czarne te.
Zielono górzyście.
To chęć jakiś.
Bogota?
Ty czekaj. Nie wiem, co to są za na słupach te malunki.
Wille, Alk, Al, Al.
Jest to takie miasto? Nie ma.
Jakie? Nie no, lecimy środek, nie mogę tak.
Bogota, no. Hedge. Czekamy na większy mnożnik.
No, nie wiadomo co klikać. No, Kali.
O, Tulua.
Tulua.
Nie, spoko, spoko.
Rio Rio. Rio Frio, czyli zimna rzeka.
Na spokojnie. Zimna rzeka. Mamy potrójny damage, widzowie. Mamy Afrykę, mamy tak.
Okej. Mamy Lesotho.
Mamy Lesotho. Nie, Botswana, Botswana, Botswana.
Na pewno. Nie, to jest botswański ten. Tak.
Botswana, Botswana. Tylko zielone jak skurwysyn jest.
No to go Gaborone.
Albo zielono, no Gaborone.
Botswański znak też.
No, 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 Gaborone. Tutaj. Mhm.
Ale te korzyści, kurde.
No górzyście, tak.
Kurwa, to nie jest Lesotho na pewno?
Ale no, kurwa, niebieski znak na czerwonym tle. No.
No to, no tak, ale może ktoś przeniósł. No właśnie, kurwa.
Co? Co? Powiedz mi, że taki znak jest w Lesotho. Powiedz mi,
No, widocznie jest.
pokaż mi metę, gdzie jest taki znak w Lesotho. Popierdoli mnie zaraz.
No nie ma takich gór, kurwa, w Botswanie.
No ja wiem, ale takiego znaku nie ma w Botswanie.
Dobra.
Dobra, fokus.
Kolumbia.
Kolumbia, lecimy dalej. Skip.
Nie, jaka Kolumbia?
Ale odjebaliśmy, Przemek.
Kolumbia? Kolumbia, no Kolumbia. Ale to taka, kurwa, dzika, mokra, górzysta.
Dzika. Dzika. Tu gdzieś, kurwa. Na boczku gdzieś. No.
Gdzie są największe góry? Tutaj gdzieś.
Tu. Ta droga. Tu. Jaką mamy drogę? Mamy drogę południową. No to kurwa tu by pasowało gdzieś.
No to klikam.
Wschód?
To już jest płasko, ale chuj tam.
No nie jest płasko. Góry widać po tej stronie.
<laughs>
Dobra, wyjebane tam. Lecimy, nie odpadniemy chyba.
No.
Widzowie.
Się okaże.
No popatrz.
O kurwa, nie to nie Meksyk.
Patrz na to. Patrz i wygraliśmy. Dzięki wielkie, widzowie.
To się odjebało.
19 tysięcy, kurwa. Odjebaliśmy na Lesotho, ale tutaj Kolumbia oddała, widzowie.
Dobra, ranking się zwrócił.
Pozdrawiam was, zostawcie lajka, suba.
Pozdrawiam Jakuba Tubinta.
Pozdrawiam również Łukasza i Marcina Bre oraz Nikodema. Wszystkich pozdrawiam, naszych widzów najlepszych. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Ze mną był Przemysław.
Pozdrawiam.
Także lecimy dalej. Pniemy się do góry. Trzymajcie się, cześć.